Jeżeli komuś nie wypadają bardzo włosy, a nagle zauważy, że wypada tych włosów pięćdziesiąt sześćdziesiąt, no to znaczy, że coś może się dziać. W innym przypadku może to być sto dwieście włosów, dlatego że inna osoba ma bardzo dużo włosów i po prostu to wypadanie jest większe, a w innym przypadku dwadzieścia włosów przy każdym myciu może być niepokojące. Dlaczego? Najczęściej w łysieniach androgenowych nie ma gwałtownego wypadania widocznego, tylko przy każdym myciu jest pewna ilość włosów, która wypada. I co tu jest najgorsze, że ona wypada, ale tak pięknie nie odrasta, albo włosy się miniaturyzują i dlatego jesteśmy w stanie dopiero zauważyć po kilku latach, że mamy problem z własną ilością włosów. Zazwyczaj idziecie już wtedy po pięciu, sześciu, siedmiu latach do trychologa i dowiadujecie się, że na przykład macie łysienie androgenowe.